Dobra, lecimy dalej. A. O, wybacz, myślałam, że jesteśmy w innym miejscu. Jaśniejsze kolory przypominają mi o pewnych okropnych doświadczeniach. Wracając, dlaczego to miejsce tak wygląda? Czy też czujesz, że jakby narastało w tobie pewne uczucie? I rodzi ono w tobie... W sensie takie, jakby coś cię otaczało z każdej strony, niczym jakiś strach. Nic nie czujesz? Dlaczego ja nic nie czuję? Hmm. Rozpacz, z tyłu jest coś napisane. Od zawsze miałam przeczucie, że pudełko teleportacyjne wysyłając nas do coraz głębszych miejsc, im głębiej, tym więcej wyrastało abnormali. Misia dziwnie się zaczął zachowywać, nawet misie, jakie zawsze rysowała, wyglądały niepokojąco. Misia powiedziała, że widzę bardzo dziwne rzeczy. Czy to dlatego, że moje oczy są zepsute? Czy powinnam wydłubać zepsute oczka ołówkami? Zaczęłam się bać jej słów. Dorośli ostrzegali mnie, że jeśli dusza zacznie ulegać korupcji, to szaleństwo zacznie być bardziej widoczne. Powinnam przestać o tym myśleć? Zostań tu i nigdzie się nie ruszaj. Znajdę dla ciebie parę cukierków, powiedziałam misi, martwiąc się o nią. Gdyby tylko goście mogli podążać tymi ścieżkami, co ja, byłabym wtedy w stanie zabrać misie ze sobą. Ciąg dalszy nastąpi. Czyli co, Bubu zostawiła ją? Mm. Kolor emocji. Eee... No, wiecie, co to za kolorem? B, L, A, B, L, A, C, K. Wow, serio? Łapa. O! Lalkowata ręka pod kroplówką. W jej pompie w inkwizycji nie ma żadnego płynu, za to jest bawełna. Mam nadzieję, że to nie jest prawdziwa ręka. Cała lalka jest wymalowana kredkami. Z rany, w której wylatuje bawełna, jakimś cudem wyrastają materiałowe kwiatki.
Nie mogę tutaj z tobą pogadać? No, smutek. A, mogę tylko tu przejść, okej? Czuję dziwne uczucie, które wkrada się do mojego serca, jest ciepłe, ale zarazem odrażające. Czyli co, mi się wpindoliły siebie same? Kolor emocji. Co to za kolor emo- emocji? Niepotrzebne części. Na cztery. O, P, I, N, K. Może to będzie pink? Dobra. Czyli kolejny to będzie yellow. No powiem, że jest tak oczojebnie żółty, że masakra. Jest tak żółty, że nawet tych gwiazdek nie widzę. Ja pierdzielę. <laughs> I ten uśmieszek. Jej, dostanę piernika? Daj mi pierniczka. Nie dasz mi piernika. Wow. Tak, właśnie, daj mi piernika. Daj mi piernika, nie zapomnimy o tym wszystkim.
Lećmy dalej. W końcu się stamtąd wydostałem. Czułam się strasznie dziwne, gdy te uczucia nawiedzały mój umysł. Mimo że ty nic nie czułaś. Tylko w jaki sposób wróciliśmy do początku? <laughs> Może nas uratować tylko znajomość języków. P. O, czekaj. Czyli jedynka to jest P i N, N. To będzie drugi od dołu, nie? N, O, A? No. Jest, dzięki. Hmm. Nie ma tu już mojego exit. Smutek. Don't look back. Mm. Biegnij. Ale gdzie ja mam do cholery biegnąć, co? O! Wyjście. Uff, to coś już nas nie goni, prawda? Nie, nadal się boję. Avorin, chodźmy trochę dalej. Co jeśli to nas dalej goni? Nieważne, chodź, przestań. Czy my wróciliśmy do punktu wyjścia? Mam co do tego złe przeczucia. A, utknęłyśmy, no nie?
Nie ma stąd ucieczki, każdy znak prowadzi do tego samego miejsca. Coś się stało? Avorin, spójrz na litery na znakach. Pamiętam, że coś było napisane exit, wyjście, racja? Dead end. Kuźwa! No nie no! Zniknęła podłogę. O, chyba umarłam. Ja mam ręce i nogi też są na swoim miejscu. Jestem niepołamana. Gdzie jest Avorin? A, ona sama schodzi. Gdzie jesteś? Cisza. Jestem pewna, że razem tu spadłyśmy. Chociaż skoro Avorin jest z papieru, to może gdzieś odleciała? Jeśli byłby to film horrorowy, mogłaby zostać zabita, mogłybyśmy zostać zabite jedna po drugiej. Nasze oczy zastąpiliby guzikami. I zaszyliby nam usta, rozcięli naszą skórę. Nie no, przestań, Demetra, zaoglądała się za dużo horrorów, pomyśl o tym. Dlaczego w ogóle oglądałam je o północy? Niczego z nich nie pamiętam, bo zasnęłam. Och, dlaczego upadek na ziemię ani trochę nie boli, ale też szczypanie się już tak. Miałam nadzieję, że będzie inaczej. Cóż, muszę sobie z tym poradzić. Dobra, musimy się stąd ruszyć. Nie możemy tutaj bezczynnie stać. Właśnie, bycie bohaterką horroru nie jest takie złe. Całkiem dobrze mi szło, by zajść tak daleko. Wszystko jest okej? Nigdzie nie zniknęłam. A, dostałam osiągnięcie. Ty byłaś tu cały czas. O, nic nie słyszałaś, nic a nic. <laughs> Nic a nic. No już, idź, idź, nie możemy tu długo siedzieć. No i tam możemy tu posiedzieć. Albo i nie. O. O, potwór. Powinniśmy trzymać się blisko siebie, może będzie bezpiecznie, jeśli nas zauważy.
Wow, sklepik. O, kolejna historia. W ciemności potwory są w stanie usłyszeć płacz lalek. Wyskoczą z ciemności, by odstraszyć wszelkie zagrożenia. Z tyłu jest coś napisane, więc odwracasz kartkę i zauważysz, że pismo z tej strony wygląda inaczej. Nie wiem, co mnie ominęło, gdy wracałam do domu. Przyniosłam ze sobą wiele cukierków z domu, ale jak ujrzałam misie, mnóstwo mokr... mokrotyli zasłoniło mi wzrok. Nie wiem, dlaczego Daily też tu jest. Wygląda na bardziej zestresowanego niż zwykle. Bubu, odrób swoje zadania, zanim będziesz yy, się dobrze bawić. Zanim będziesz się bawić, jest tu niebezpiecznie. Po pierwsze, nie chodzę do szkoły, więc czemu miałabym odrabiać zadanie? Po drugie, nie chciał dopuścić mnie do misi, tym bardziej powiedzieć, co się dzieje. Próbowałam się z nim wykłócać, ale wysłał mnie prosto do domu. Ale on mnie nie powstrzyma, jestem ośmiornicą, nie przestanę próbować, nieważne ile razy mi się nie uda. P S Misia, jeśli czytasz tę opowieść, jak najszybciej zacznij szukać ośmiornicy w fabryce konfetti. Jak już mnie znajdziesz, to obiecuję ci, że pozwolę ci ukończyć szósty rozdział. O! Uwaga, urwisko. O, na serio to jest urwisko. Wasted tysiąc. Mm. Brakuje mi tysiąca do pięciu tysięcy. Damn! A czy ja mogę to ominąć po prostu idąc w bok? Fajnie. Nie no, tu idą dwa. Nie podoba mi się ten dźwięk.
Zniknij stąd, pest. Są dwa. Nie, ty mnie wcale nie widzisz. Wy też mnie wcale nie widzicie. Ja zrobiłam właśnie kółko. Nie, może jak nastanę na to kółeczko, to... No, chodź tu. A cóż, bycie debilem to bycie debilem.
I tu jest wyjście, to ja idę sobie jeszcze pozwiedzać w <laughs> poszukiwaniu większej ilości słodyczy. O ty! To jak podejdę za blisko, to mnie serio dednie? Pytanie, czy mam wszystko tak, jak miałam. Tak, mam wszystko tak, jak miałam. No to teraz tak. Tędy, kółeczko, kwadrat, to. I na dole był? No, że tu byłam. Kwadrata też mam szukać pełnego i trójkąta niepełnego. Nie, nie widzę cię. Tutaj dobrze. Ile mi się zależy?
Wyjście. <laughs> Nie chcesz wychodzić? No nie no, wiesz co, jednak chcę. Money. Już nigdy w życiu nie chcę widzieć tych czterech liter. Może szukajmy innej drogi? Chyba się nie da. Dobra. I co mam teraz zrobić? To wyjście wygląda zbyt podejrzanie. Lepiej się najpierw rozejrzyjmy. Nie wiem czemu, ale dzisiaj jak gram, to każdy postanawia też grać. Czyli wyjście pozwoli mi się stać częścią pudełka. Warto wiedzieć. Coś jeszcze do zebrania? O! Nie myślałam, że to <laughs> się stanie. No nie, nasza droga tu jest odcięta.
Nie spłaszczcie mnie. Nie martw się, zaboli tylko trochę. Zaraz, a papier nie jest normalnie płaski, przynajmniej to tylko... Jaki siema. Nic mi się nie stało z warkoczami, prawda? Nie martw się, są w porządku. A z twoim mózgiem coś się jednak dzieje. Och! Naprawdę łatwo jest się tu zgubić. Na szczęście was znalazłem. A gdzie ty byłeś? Ja próbowałem was dogonić. Nie mam pojęcia, czemu ja nie mogę być teleportowany. Wygląda to, że pewne słodziaki chcą sekretnie mi przeszkodzić. Nie przeszłyście przez to wyjście za nami, prawda? Nigdy nie przechodźcie przez to wyjście, nawet o tym nie myślicie. Czy umarlibyśmy? Umarlibyście. W takim razie się nad tym lepiej zastanowię. Coś jeszcze? Jeśli nie, to zacznę spisywać swój testament. Pewnie, ja tylko... Przy... E, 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 co? O! Chyba misio chce do nas. Nie wydaje ci się, żeby ta niespodzianka była trochę taka... O, to nie ta na zewnątrz. Tadam! Dwa przepiękne balony. Jedyny w swoim rodzaju, co? Czy ja się nie przyszłam? Pomagasz nam się wydostać? Czemu nam pomagasz? Tajemnica. Żartowałem. Czemu o to pytasz? Moim obowiązkiem jest zaprowadzić odwiedzających na właściwą drogę. Avorin, potwory tu idą. Właśnie, Avorin, czy mogłabyś zmienić jeszcze raz wódeczkę? Nie ma czasu na wyjaśnienia, wskakuj mi na, na głowę. Trzymajmy się mocno. Odlatujemy. Tak miał złapać tam te prezenty, co były w środku, jeżeli tam było... Jeżeli tam by nas zabiło.